Coś się stało z podkładką Silver Monkey. To niedobrze. Trzeba to wymienić. City Life. To mi się podoba, ten hałas. To jest to. X COM. Wymienili na nową od razu i to mi się podoba, ale żeby nie było tak, że przyszedł taki i wymieniam tylko, nic nie kupuję, no to kupiłem jeszcze jedną białą. Okej, może to tylko podkładka, pan obok już w podeszłym wieku, osiem gamingowych laptopów, hardkorowy gracz ze wschodu. Biała. Wow. Ja działam na trzy klawiatury i dwie myszki. Rozumiesz? <laughs> Tak to jest. Podoba mi się, fajnie. Ale jest teraz wyjątkowo biel.